Okej, okej, okej. Zaczynamy dzisiaj dzień czternastym okienkiem, już czternastym okienkiem. Dobra, Ignacy wyciąga karteczkę, a mama czyta. Łucja, będziemy szukać? Okej, okej, słuchamy, słuchamy, słuchamy. Ignacy ma głowę pełną pomysłów. Łucja z ochotą robi z nim wszystko. Tańczą, grają i śpiewają. Troszkę leżą i biegają. Wtedy głodne się dzieci stają i z przyjemnością obiadek zjadają. A dziś dla was piękne dary chowają patelnie, pokrywki i gary. Kochani, witam Was serdecznie, witam Was, cudowny jest pogłos taki, jestem w łazience, to takie puste pomieszczenie, takie oddające echo, ale mniejsza z tym. Słuchajcie, dzisiaj zacznę troszeczkę inaczej, nawet nie o to chodzi, że siedzę w łazience, bo tu nie siedzę bez powodu. Właśnie przy sobie mam ogromne pudło kosmetyków, całkowicie nowych i mm, nieużywanych nigdy. I to wszystko na razie sobie zostawiam albo do rozdania rodzinie, ale posegregowałam kosmetyki na cztery kubki, z których chciałabym zrobić Wam rozdanie. I co jakiś czas w filmach, nie powiem Wam jak często, ale teraz aż do końca vlogmasu będę dodawała, żeby były cztery rozdania. No to żadne trudne warunki, ja po prostu z komentarzy pod jakimś konkretnym filmem, w którym się pojawi rozdanie, wylosuję najlepiej, bez różnicy jakich komentarzy, osobę, która, do której powędruje zestaw, napiszę do niej, że dla Ciebie to wszystko, do Ciebie to wszystko wędruje, pisz mi adres na maila, a ja Ci wysyłam zestaw. No i pokażę Wam, dzisiaj chciałabym zrobić Wam pierwsze takie rozdanie. Dla Was to będzie świąteczna, miła niespodzianka ode mnie, dorzucę Wam swojego upieczonego pierniczka, a, a ja się pozbędę tych kosmetyków, więc słuchajcie, dzisiaj mam mm, pierwszy zestaw dla Was. To jest moje pierwsze rozdanie, mam zestaw Pixie, całkowicie nowiutki, tu są jeszcze buteczki, buteleczki zafoliowane, balsam też jest nieotwarty, już Wam mówię, co tutaj jest. Tu mamy taki balsam, ale w postaci żelu i jest to nawilżający balsam do ciała o zapachu kokosa i masła shea, czytajcie jak wolicie, z dodatkiem oczywiście tego. No i to jest i do twarzy, i do ciała, to to jest pierwsza rzecz. Dodatkowo dokładam taką wodę do przemywania, bo mogłabym powiedzieć, że to jest taka woda micelarna z witaminą C, do oczyszczania twarzy i posiada ona sok z pomarańczy, więc takie coś do oczyszczenia twarzy. I następnie mamy Glow Tonic, czyli taki tonik z dodatkiem, już Wam powiem czego, Chyba Wam tutaj napiszę, bo nie rozumiem za bardzo tego słowa, więc Wam lepiej napiszę. Więc mamy zestaw do twarzy, można powiedzieć i do ciała, albo również do twarzy. Mamy wodę do przemywania twarzy, mamy tonik i mamy balsam do ciała lub nawet do nakładania na twarz. Mamy tutaj zarówno face, jak i body. Więc y, taki zestaw z Pixie powędruje do jednej z Was. Wylosuję jedną z Was, która zostawi komentarz po prostu pod tym filmem. Wystarczy, że namalujecie, namalujecie, wstawicie emotikonkę, nie wiem, uśmiechniętą serduszko albo choinkę. No ja nie mówię tutaj, że przyjdzie ktoś i mnie będzie obrażał, a ja komuś dam zestaw. No nie, tak to nie wygląda. Ale ze wszystkich komentarzy wiem, że bardzo Was dużo jest, które mnie ogląda, bardzo Was dużo jest, które e, piszą mi naprawdę niesamowite rzeczy, bardzo dużo. Ja w ogóle same takie komentarze, odkąd w ogóle nagrywam vlogmas, nie dostałam ani jednego hejtu, słuchajcie, niesamowite to jest, ale taka prawda. I ja też w jakiś sposób się Wam odwdzięczę, więc takie u mnie cztery rozdania będą, będą dwa takie pielęgnacyjne i dwa kosmetyczne. Więc dzisiaj zestaw Pixie powędruje do jednej z Was i zróbmy to tak, jeżeli film się pojawi, bo jeżeli ja dzisiaj to nagrywam, a jest poniedziałek, film się pojawi we wtorek rano, środa, to ja w czwartek e, już wyłonię jakiegoś zwycięzcę, napiszę do niego, ja przeczytam komentarze, po prostu czytam zawsze komentarze i e, do jednej z Was napiszę, wygrałaś zestaw. Tak po prostu, pod tym filmem, oczywiście pod tym konkretnym komentarzem i podam swojego maila, tam wystarczy wysłać dane i ja wysyłam do Was paczuszkę, więc piszcie komentarze, komentujcie film, czy komentujcie cokolwiek, albo wstawcie emotikonkę, bo to będzie po prostu, ja przeczytam komentarze po prostu, żeby wiedzieć, kto co napisał, ale ja zrobię tak, będę sobie jeździć po ekranie i zatrzymam się po prostu w jednym miejscu i do tej powędruję kosmetyk. Albo to zrobię na wizji, albo to zrobię w ogóle w ukryciu, bez różnicy. Po prostu jednej z Was prześlę zestaw. To chciałam powiedzieć. Może komuś podarujecie taki zestaw pod choinkę, może same będziecie używać i się cieszyć. No, więc w następnym filmie przy kolejnym rozdaniu pokażę, co dalej mam do zaoferowania. Dobra, ale to tyle w ramach takiej organizacji vloga. No to słuchajcie, wstaliśmy dzisiaj rano, jesteśmy już po zdalnym nauczaniu. Dzisiaj Ignacy ma za zadanie sporządzić listę zakupów świąteczną z rysunkami. Trzeba napisać listę zakupów, a potem cyfry napisać i narysować, co tam musi kupić. Taką wymyśloną, wiadomo, listę zakupów. I z informatyki ma przesłany link, musimy popracować troszeczkę na komputerze i dodatkowo jeszcze z niemieckiego pani przesłała zadania, więc też muszę później z nim usiąść. Łucja właśnie poszła spać, mąż poszedł pracować. Ja już poogarniałam wszystko, dzisiaj robię drobiowe kotlety i ziemniaki, mam wrażenie, że ostatnio one były, ale tak synek prosił, mówię, dobra, tyle, że dzisiaj będą z buraczkami takiej mi własnej roboty. Ech, aż się zapowietrzyłam. I to tyle, kochani. I, i jesteśmy w domku. Wczoraj, tak jak mówię, już się do Was nie odzywałam, bo też wybyłam po południu. Jak już przybyłam do domu, to już mi się nie chciało nic vlogować, dlatego tylko kalendarz otworzyłam. No dobra, ale ja nie przedłużam. Zabieram się za gotowanie i robienie z Ignacem lekcji.
Co? A Was zapraszam do komentowania. Kochani moi, muszę się Wam pochwalić. Właśnie zadania z niemieckiego z Ignacym już zrobiliśmy, ale chciałam Wam pokazać, jaką piękną Ignacy stworzył sam, bez mojej pomocy listę zakupów świąteczną. Mamy tu jajka, jakby ktoś nie wiedział, cukierki do powieszenia na choinkę, grzyby, mamy lampki świąteczne, mamy soki, mamy rybkę, to jest podobno śledź, słuchajcie, mleko, mąkę, wieniec na drzwi, to już ja mu podpowiedziałam, bo mamo, co jeszcze wymyślić? Ja mówię, może wieniec na drzwi, który co prawda u nas już wisi na drzwiach, ale wiecie, zawsze można kupić, no i buraki, obowiązkowy zestaw po prostu, słuchajcie, każdego polskiego domu na święta. Więc tak wygląda nasza piękna lista zakupów. Też dobrze, że grzybków nie musimy kupować tak naprawdę, bo mamy prosto z lasu zebrane, no ale jakby nie patrzeć, to jest lista zakupów bardzo, bardzo konkretna i adekwatna do świąt, które obchodzimy, czyż nie? Jak widzicie, czego wczoraj Wam nie pokazałam, przyzdobiłam światełkami tą choinkę z tyłu, kalendarz męża, bo już coraz mniej na nim y, torebeczek z prezentami, a dlatego zamieniam, słuchajcie, te torebki na jakieś tam bombeczki i ten kalendarz, ten kalendarz, no ten kalendarz w formie choinki zostanie jeszcze na okres świąt, bo czemu nie? To tylko drewniane patyki i przyzdobiłam właśnie je światełkami. Jak widać, torebek najwięcej jest jeszcze na dole, już środkowa półka i ta wyższa są prawie że puste. Zresztą bliżej, zaraz Wam go pokażę. Ale z tego miejsca jeszcze raz chciałam Wam, nie jeszcze raz, dopiero pierwszy raz podziękować ogromnie za tą ilość, jaka jest Was tutaj, jakie cudowne komentarze piszecie, jak jesteście przychylni. W ogóle proszę nie patrzcie na to, bo to jest plama od czegoś, nie wiem czego i po praniu nawet nie zeszło i ja się dzisiaj zorientowałam, jak ubrałam tą bluzkę właśnie, że to w ogóle nie zeszło i tak chodzę dzisiaj jak brudas, trudno. Nie, ale nie o tym. Chciałam Wam ogromnie podziękować. Jest Was już ponad czterdzieści trzy tysiące subskrybujących. I jestem naprawdę niezmiernie wdzięczna. Nawet nie wiecie, jak to dla mnie dużo znaczy, że cały czas ze mną są osoby, niektóre, które są po prostu od samych początków do teraz. Jak bardzo jestem wdzięczna za, tych, za Was po prostu wszystkich, którzy w taki sposób mnie odbierają, taki normalny, za to, że piszecie mi, właśnie przed chwilą tak wzruszający komentarz przeczytałam, że ta normalność, ta codzienność i tak dalej. Ja tak się staram prowadzić swój kanał, jak prowadzę swoje życie. Co chcę pokazywać, to pokazuję. Czego nie chcę, tego nie widzicie. Jak widzicie moich relacji z mężem, to nie oglądacie i oglądać nie będziecie. Bo to jest strefa całkowicie, całkowicie prywatna i taka moja. I cieszę się, że to szanujecie, że Wam się podoba sposób, w jaki prowadzę kanał, że ja Wam dodaję energię, a Wy tymi komentarzami naprawdę dodajecie jej mi. Jestem ogromnie wdzięczna i jeszcze raz bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. Nawet nie wiecie, ile to dla mnie znaczy, że tutaj jesteście i za to, jacy jesteście, przede wszystkim Wam dziękuję. Kochani, zanim Ignacy rozniesie mi salon na strzępy, bo chcę tutaj budować wojnę jakąś stworzyć żołnierzową. Na stole, co prawda, chciałam Wam pokazać, jak pięknie teraz się komponują te niebiesko-czerwone kratkowe podusie z Biedronki sto lat temu kupione. Ta jest z H M u, ta, ta jest z H M u, ta jest z H M u, ta jest nie wiem skąd, a te dwie są właśnie z Biedronki. Z niebieskim tym dzbanem, z tym ładnym czym? Lustrem. E, tak, i jeszcze kocyk taki wynalazłam, staruszek, który wypla-, wyprałam, taki pled i też myślę, że ta niebieska krata jak najbardziej tu pasuje.
Na oknie pomiędzy stało oto coś z orzechami, co zrobiłam wczoraj, ale niestety stać tam nie może, bo Łucja sięga i po... obawiam się, że to potłucze. Latarnie też inaczej stały, ale oczywiście już Łucja się dorwała, więc taki mały zaczątek ozdabiania salonu. Jeszcze będę suszyć pomarańcze, żeby zawisły na żyrandolach, więc to tylko kawałek tego, co się będzie tu działo, no ale już z zasłonkami jest o wiele przytulniej, same stwierdźcie. Dzisiaj, słuchajcie, jak na złość, mąż mnie przed chwilą poinformował, mówię, słuchaj, nie mogę ani YouTube'a otworzyć, ani tego mojego YouTube'a studio, na którym pracuję. Mówię, nie mogę w ogóle nic otworzyć, nie mogę przeczytać żadnych komentarzy od dwunastej godziny, czy tam po dwunastej jakoś. Mąż poszedł na internet, znaczy na laptopa i otworzył laptopa i przeczytał, że jest dzisiaj wielka awaria. Google, słuchajcie, nie działają Gmaile, nie działa YouTube, no nie działają Google, tak po prostu logiczne. I podobno w Europie największa, więc super. Nie wiem, kiedy to naprawią, ale na razie nic mi nie działa, ani nie mogę przeczytać waszych komentarzy, ani na nie odpowiedzieć, ani nic kompletnie wy pewnie też nie możecie, więc cudowny dzień, oby to naprawili jak najszybciej, żeby jutro normalnie vlogmas mógł się pojawić. Mhm, niepokojące ciut. Słuchajcie, jaka niespodzianka. Przed chwilką przychodzi kurier i przywozi mi takie pyszności. Czekoladki francuskie, chorizo, zaraz wam powiem więcej, ale dobra. Pyszności do jedzenia, poza tymi pysznościami do jedzenia, do kąpieli różne cuda, jakieś karmelki, herbatki, przeróżne czekolady, mydełka, kasztany jadalne, herbatki kolejne, aloes, jeszcze tego nie rozwinałam, więc nie wiem. Masę po prostu cudów, plus dla mnie, co już widać chyba, po prostu szok, szok i niedowierzanie. I słuchajcie, ta paczka przyszła do mnie prosto z Francji od Asi, jednej z moich widzek, ale to już nie jest tylko widzka, bo mamy normalnie prywatnie kontakt. Dzwonimy do siebie na kamerce, ze sobą gadałyśmy w czasie pandemii, więc Aśka, jesteś niesamowita, ja dziękuję tutaj na wizji Tobie jeszcze raz i no słuchajcie, muszę teraz poupychać to po szafkach. Miałam nie jeść słodyczy, ale na to się muszę skusić. W ogóle uwielbiam z karmelem czekolady, ale to, to jest dla mnie w ogóle jakaś całkowita nowość i aż mi ślina cieknie. No tyle dobroci, słuchajcie. Pakowałam zawartość koszyczka, patrzcie, ile tutaj jest dla mnie nowości, maseczki, mm, taki w ogóle intymna nowość dla mnie, do twarzy peeling, w ogóle, oj, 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 Lusieczku, dziękuję za wsadzenie naczyń do, do zlewu. Taki spray na odrosty, pomadki do brwi, do oczu, mm, tusze, no po prostu paletka cieni, korektor. Aśka, matko kochana, ile pieniędzy wydałaś na nas. Dziękuję, kochanie. Nie trzeba było. Hej kochani, witajcie ponownie. Chciałam Wam coś pokazać, ale to za chwilę. Tak, jestem z maską na twarzy. Yy, najmniej mam jej na czole, bo najmniej jej tam potrzebuję. Z kokardą taką piękną, ja ją kupiłam z Adą z kanału Ada Gada. Obie byłyśmy w Gdańsku i szykowałyśmy sobie filmy świąteczne. I ją kupiłam właśnie w H M-ie. Piżamka jest akurat z Allegro, już mnie widzieliście w tej koszulce. Tutaj trochę jak w cyrku, tutaj dzbanek stoi, a z tyłu podgrzewacz, bo zaraz będę wkładać tutaj właśnie kubeczek Łucji na mleko. No dobra, a i jeszcze lusterko jest obrócone, żeby Was lampa nie oślepiała, dlatego że musiałam, muszę się doświetlać lampą, bo jak widać jest już czarno na dworze.
Słuchajcie, dzisiaj tak się, tak się złożyło popołudnie, dlatego dlaczego nie vlogowałam? Codziennie coś, ja wiem, no ale standard, tak to u mnie życie, tak moje życie wygląda naprawdę, jest właśnie o takie o. Słuchajcie, dzisiaj mama zabrała dzieci i ja miałam wolne popołudnie, mieliśmy. Mój mąż mógł robić swoje na luzie, a ja swoje na luzie. I ja z tego względu, że nie miałam dzieci, postanowiłam sypialnię i pokój Ignasia wysprzątać tak generalnie. I mówię tutaj, że myłam te okna, właśnie te, te. I u Ignasia przebierałam pościele, zmieniałam poduszki na już świąteczne, wieszałam światełka, bawiłam się w pranie wykładzin, takie ręczne, wiecie o co chodzi, ale jednak mycie kurzy, mycie telewizora, takie już dokładne przecieranie każdej jednej płyty, która tutaj leży, więc dwa kolejne pomieszczenia mam już na glans wysprzątane. Łucji pokój na górze już jest całe i Łucji pokój również, łazienka również, tylko że łazienka wiadomo, że będzie trzeba ją jeszcze myć, bo to używamy, więc i ona się brudzi najszybciej po prostu. Będą zaraz zacieki wszędzie z mydła i tak dalej, więc ona będzie i tak do posprzątania jeszcze, no ale wiecie, tam też już okna umyte. Na dole salon wysprzątany i kuchnia wysprzątana, został mi takie generalne sprzątanie korytarza, to już prawie że nic. I na ganeczku chciałabym tam okno umyć, ale umyłam dzisiaj też drzwi wejściowe i lustro to na przedpokoju, więc robiłam trochę pracy takich, które ciężko mi wykonać, kiedy jestem z dziećmi, a kiedy nie ma męża, wiecie o co chodzi. Więc tak wyglądało moje popołudnie, było pracowite i ja już jestem teraz zmęczona, siadam do montowania tego filmu, ale chciałam Wam coś pokazać. Się bardzo kosmetycznie, tak jak paczka z Francji mnie zaskoczyła, kompletnie mnie zaskoczyła Aśka. To druga sprawa, którą chciałam Wam pokazać, to wykończyłam szampon i ja już nie będę go trzymać do denko, chociaż i tak denko wielkie się szykuje na mój kanał. Jest to szampon z Ecolab i to jest firma, którą ja ubóstwiam za kosmetyki dla dzieci. Łucja stosuje tylko kosmetyki z Ecolab, znaczy teraz jeszcze mamy nowość inną, ale nieważne. Ogólnie od urodzenia stosowała kosmetyki tylko Ecolab. Ja uwielbiam na przykład piankę do mycia z Ecolab, uwielbiam maseczki z Ecolab, uwielbiam taki krem, miałam, czy to serum jakieś, mniejsza z tym. Ale ten szampon nie był fajny. Zamówiłam sobie dwa szampony przy okazji jakiegoś tam zamówienia w Ilabio. Dwa naturalne szampony. Pierwszy jest to naturalny szampon właśnie z Ecolab i to wszystkie ja szampony, jakie biorę, to Volume, zawsze musi być. I z doktor Konopcas też Volume shampoo. Więc takie dwa szampony zamówiłam. Pierwszy zaczęłam stosować ten. Wiecie, że moim ulubionym szamponem do włosów jest Head and Shoulders. Bardzo chemiczny i paskudny, ale on naprawdę unosi mi włosy od nasady. Włosy są długo świeże i po prostu ja to uwielbiam i nie cierpię naturalnych szamponów do włosów. <coughs> Znowu się zapowietrzyłam. I ten szampon tylko mi to potwierdził, że nie cierpię naturalnych szamponów do włosów. Nie było żadnego wolum, może w momencie umycia i od razu kiedy wyschły, bo moje włosy, o właśnie tak jak widzicie, schną naturalnie zawsze. No i ja po prostu zauważyłam, że następnego dnia już włosy miałam oklapnięte, więc żaden efekt wolum i na drugi dzień po prostu beznadzieja. Natomiast ten szampon mnie zachwycił, a jest też naturalny. Słuchajcie, on tak pięknie miętowo pachnie, jest tak delikatnie miętowy, przez co już mamy wrażenie, że czyści jeszcze lepiej. Włosy są przecudownie odbite u nasady już, no może teraz tego nie widać, bo opaskę założyłam, już po umyciu, o co chyba widać właśnie.
Nie są przyklapnięte takie, oklapnięte i to się utrzymuje po wysuszeniu włosów. Ja nie suszę właśnie suszarką, tylko tak naturalnie, że te włosy są cały czas takie odbite od nasady. Super, ten efekt wolum naprawdę jest widoczny, a przy naturalnym szamponie to uważam, że jest trudne do osiągnięcia i jestem zachwycona tym szamponem, więc jak macie dziewczyny okazję przetestować, ja Wam link zostawię akurat do... Yy, Yy, Boże, mi słów brakuje dzisiaj. Zostawię Wam link, poczekajcie, to wszystko mokre, bo właśnie używałam. Link do Ilabio, do sklepu, z którego ja mam właśnie ten kosmetyk, ten szampon. I teraz mam jeszcze dla Was jakąś zniżkę minus dziesięć procent ostatnio, tak, na hasło prezenty, ale to absolutnie nie reklama, tylko naprawdę szampon działa rewelacyjnie, a wiem, że doktor Konopkas ma w ogóle niedrogie kosmetyki. A propos, w ogóle doktor Konopkas ma dzisiaj maskę doktor Konopkas taką orzeźwiającą, chłodzącą i oczyszczającą na twarzy. I ja pierwszy raz miałam szampon z tej firmy i na pewno go jeszcze kupię za ten zapach mięty i za ten efekt naprawdę wolum takich uniesionych, lekkich włosów odbitych od nasady. Uwielbiam to uczucie i ono właśnie, Head and Shoulders mi zawsze daje to uczucie, a teraz mam naturalny sposób na ten efekt. Dobra, i to tyle. Dużo dzisiaj kosmetycznie, no i tak samo pamiętajcie o rozdaniu, że zestaw kosmetyków jest do wygrania pod tym filmem. Zostawcie jakikolwiek komentarz, a ja wybiorę jedną z Was, albo zrobię losowanie, albo wybiorę jedną osobę bez różnicy, po prostu jeden komentarz zostanie wynagrodzony zestawem kosmetyków Pixie dzisiaj. Tak. No i trzymajcie się cieplutko. Widzimy się jutro, mam nadzieję. Pa! No i cóż, przyszła pora, już jest po godzinie dwudziestej pierwszej po dziewiątej, żeby otworzyć piętnaste okienko kalendarza. Trochę ten słój z orzechami nam tutaj przeszkadza, ale może znajdę piętnastkę. O, jak szybciutko. Mamy piętnastkę, otwieram piętnastkę i sprawdzamy, co się tam kryje. Okej, mamy, słuchajcie, słuchajcie, top coat i nawet się cieszę, powiem Wam szczerze, z Essence, no oczywiście, że z Essence, cały kalendarz z Essence. Mini, mini top coat, super, ze względu na to, że ja rzadko maluję paznokcie normalnym lakierem, a teraz w ogóle hybryd nie noszę i planuję pomalować je właśnie na święta zwyczajnym lakierem, więc mam nadzieję, że to utrzyma jakoś trwałość tego, co nałożę sobie na paznokcie. No, zobaczymy. Więc e, takie okienko numer piętnaście dzisiaj. No i cóż, widzimy się jutro. Do zobaczenia. Pa!